Sposobów na aktywne spędzanie czasu jest wiele, ale chyba jednym z najprzyjemniejszych jest pływanie. Poza przyjemnościami niesie ze sobą całą gamę korzyści dla organizmu. Pływanie zapewnia lepszy trening niż większość innych ćwiczeń i co bardzo ważne dla osób starszych, redukuje obciążenie stawów o 90% w porównaniu do tradycyjnych ćwiczeń. Ma zbawienny wpływ na układ krążenia i zdrowotność serca, bowiem podczas pływania pracuje całe ciało i krew pompowana jest zarówno do rąk, jak i nóg. 30 minut ciągłego pływania spala od 200 do 350 kalorii i te same 30 minut aktywności w wodzie stanowi równowartość godziny ćwiczeń na lądzie. Ponadto pozytywnie wpływa na pracę mózgu, odświeża umysł, pomaga się odstresować i pozbyć napięcia. I co nie mniej ważne, powoduje przepływ energii i wzrost dobrego samopoczucia.